Witajcie kochani, z tej strony Łukasz i mój gość Witaj serdecznie, Dobre Wino z tej strony.
Robert Krawczyk.
Robert, powiedz, od ilu lat jesteś u nas we wspólnocie? Od ilu lat jesteś z nami?
Od 2010 roku to już 14 lat.
14 lat, okej. A tak w jednym zdaniu, bardzo konkretnie, bardzo rzeczowo, dlaczego spośród tylu rzeczywistości, które daje nam Kościół do wyboru, wybrałeś SNE?
Miałem wielką potrzebę wspólnoty, wspólnoty jakiejkolwiek, ale to właśnie pod tą wspólnotą dla mnie podpisał się Pan Bóg. To przez rzeczywistości organizowane w tej wspólnocie po raz pierwszy w życiu doświadczyłem żywego, działającego Boga, który powiedział do mnie dużymi literami. Zawsze miałem świadomość obecności Boga, Jego działania, Jego sprawczości, ale nigdy nie doświadczyłem Go w tak namacalny sposób, jak właśnie w SNE, kiedy powiedział mi: Krawczyk, ty siedzący pod tamtym a tamtym filarem, ja mówię do ciebie. Nie? Jest taki film Lecha Majewskiego, Angelus.
Tu godo do was Herrgott. Godom do was ten jedyny roz. Żaden pociąg teraz nie pojedzie. Bez to nie trzeba się rozglądać po ziemi, Ino szukać na górze.
Więc takiego właśnie komunikatu od Pana Boga doświadczyłem. No, skoro znalazłem, nie szukałem dalej.
Okej. Filmu przyznam, że nie widziałem, może nadrobię w przyszłości. Jesteś znany z twojego zaangażowania. Przede wszystkim mówię to osobiście z ogromnego poczucia humoru, za które cię bardzo cenię. Co robisz we wspólnocie? Bo to, że w niej jesteś, to jedno, ale nie jesteś tylko biorcą.
Ja we wspólnocie angażowałem się, angażuję się w dosyć dużo rzeczywistości. Może wynika to z tego, że jestem osobą, która nie potrafi usiedzieć na miejscu i uwielbia, jak się coś dzieje. Myślę, że moglibyśmy sobie ręce podać w tym temacie.
No właśnie to chciałem zrobić.
Tak. Więc pamiętam, kiedyś zaczęło się od tego, że jeszcze ksiądz Adam Kopel, który posługiwał w naszej wspólnocie Chrystusa Króla, kiedyś powiedział, że potrzebuje jakiegoś mężczyzny do prowadzenia w ramach formacji Młodzi na progu. No więc ja oczywiście poczułem się wyciągnięty za kołnierz, wyszedłem z ławki, podszedłem do niego, spojrzał na mnie krytycznym okiem i powiedział, no ale nie myślałem o kimś tak starym jak ty. <laughs> No ale zapadło, inni się nie zgłosili i tak jakoś zacząłem działać w Młodych na progu.
Okej.
Więc jakby to była ta rzeczywistość, w której działałem. Potem przy pomocy swoich braci i sióstr stworzyłem właśnie to wydawnictwo Dobre Wino. Wydawaliśmy przez kilka lat miesięcznik wspólnotowy, <laughs> kolorowy na pewno.
Pamiętam, bardzo fajnie. Tak, tak.
No i pełen treści. Bardzo wiele osób do niego pisało. Myślę, że bardzo ciekawa, a artykuły siłą tego miesięcznika były świadectwa przede wszystkim.
Mhm.
Teraz się to przekształciło w blog internetowy. Zachęcam wszystkich do tego, aby korzystać, aby czytać.
Myślę, że pod tym filmikiem będzie można zamieścić na bazie planszy adres na YouTubie, bo zdecydowanie bardzo dobre treści.
Zdecydowanie jak w Korei. Tak jest, tak jest. Tak mniej więcej jak na paskach tych filmików.
Tak, tak. Tak.
Tak zrobimy, na pewno tak zrobimy. No i gdzieś angażowałem się w modlitwę wstawienniczą w tej wspólnocie, w wprowadzenie i moderację modlitwy uwielbienia.
No właśnie.
Przez jakiś czas też prowadziłem tę rzeczywistość. No.
Teraz będzie pytanie, którego nie planowałem. I takie są, uważam, najlepsze. Jednym słowem, modlitwa uwielbienia dla ciebie to?
Życie.
Amen. Niezwykle głębokie.
Coś byś chciał jednak dopowiedzieć?
No nie, to tak trudno dopowiadać, bo kiedy wchodzisz, pewnie takie samo doświadczenie masz, bo to jest pewna forma zboczenia ludzi, którzy są we wspólnocie i żyją tą samą rzeczywistością, to jeżeli zaczynasz się modlić, to jesteś jakby odłączony od rzeczywistości tej ziemskiej i wchodzisz w rzeczywistość tronu niebieskiego. Nie?
Tak.
Tak mam takie doświadczenie. No i wtedy czerpiesz wszystko, co możesz stamtąd wyssać. Nie? Ja to tak odbieram, nie? Stąd mówię, że dla mnie to jest życie. I nie wyobrażam sobie nie uwielbiać.
Super. Ostatnie pytanie. Jest takie polskie przysłowie. Jakbyś wiedział, że się przewrócisz, to się położysz. Czy jakbyś cofnął się w czasie, czy wybrałbyś ponownie SNE?
Jest wiele, <laughs> jest wiele przysłowi, tak, nie, tak, jest wiele przysłów, które <laughs> można by powiedzieć.
Tu by mogło być cięcie, ale go nie zrobimy. Mhm.
Ostatnio mama mi powiedziała przysłowie, że cieszy się marzec, cieszy się starzec, że przeżył marzec, nie ciesz się baju, bo umrzesz w maju.
Okej.
Nie? Natomiast bezwzględnie wybrałbym tę rzeczywistość, bo nie znam innej rzeczywistości.
Mhm.
Pod żadną z innych rzeczywistości nie doświadczyłem tego, o czym mówiłem na samym początku. Żywego, działającego Boga. I nie szukam.
Super, super. Dziękuję Ci bardzo za spotkanie.
Dzięki.
Kochani, jakbyście chcieli osobiście poznać Roberta, parafia Chrystusa Króla na Okrzei, piątek, godzina 19:15. Można podejść
Zdecydowanie zapraszam. Najpiękniejszy kościół w Gliwicach.
i pyszna kawa po spotkaniu.
Zapraszamy.